Kennedy w tej książce zaczyna od pandemii, rozlicza pandemię, pokazuje, jakie dramatyczne skutki przyniosła pandemia, wprowadzenie pandemii i za co odpowiada dr Fauci. Tytuł tej książki to jest Prawdziwy Anthony Fauci.
Fauci, tak.
Są właściwie dostępne nasze książki, odnowiony tom poświęcony chorobom wirusowym. My też tam rozliczamy pandemię.
Tak.
W dodatku ta książka będzie przydatna właściwie chyba każdego roku, kiedy powraca sezon grypowy, kiedy te wirusy, zresztą zawsze w troszkę innej formie, ale wracają.
Tak, bo to nie jest kwestia tylko COVID-u, to jest kwestia ogólnie wirusów. Jeśli organizm ma dobrą odporność, z wirusami sobie radzi bez problemu. Dlaczego wzrasta zachorowalność dotychczas? Wzrastała jesienią czy na początku styczeń, luty. Dlatego, że spadał poziom witaminy D3. Rozwiązanie, korelacje są bardzo proste. Wystarczy podnieść poziom witaminy D3 na właściwy poziom i my przestajemy chorować. Nie ma zachorowań, które były tak częste i większość społeczeństwa chorowała. Znamy przyczynę, banalnie prostą. Za naprawdę malutkie pieniądze, kilkadziesiąt złotych na miesiąc, my możemy zabezpieczyć siebie przed zachorowaniami na wirusy, stosując odpowiedni dawkę witaminy D3. A to jest nie tylko wirusy, to jest również, ta witamina ma dużo, dużo szersze działanie. O tym wszystkim Państwo w naszych książkach znajdą.